Rowery elektryczne powoli rewolucjonizują komunikację w dużych miastach. W krajach takich jak Niemcy czy Austria już od kilku lat cieszą się bardzo dużą popularnością. Jaki rower elektryczny wybrać? Najlepiej szybki, niezawodny i oferujący duży zasięg. Dzisiaj zatem przedstawię Wam rower Himo C30S Max. Rower, który spełnia te i wiele innych kryteriów. Zapraszam na odcinek. Rower elektryczny Himo C30S Max jest, jak widzicie, rowerem szosowym. Wielu z Was zadaje sobie pewnie teraz pytanie, po co komu szosowy rower elektryczny? I powiem Wam, przez chwilę też nad tym myślałem. I jak się okazuje, prawdopodobnie ten rower dostanie trochę wolnej przestrzeni w moim garażu. Dlaczego? Jest kilka powodów, ale powiem Wam ten, który dla mnie jest najważniejszym. Rowery elektryczne, jak i te zwykłe, osobiście rozpatruję w dwóch kategoriach: z punktu widzenia kierowcy samochodu i z punktu widzenia rowerzysty. Powiem Wam tak, ja swoim autem dojeżdżam do pracy przez bardzo kręte drogi i z dużym nachyleniem samej drogi. Rowerzyści, którzy próbują się wytoczyć przez 2 km po wzniesieniu, blokując cały pas jezdni przez kilkanaście minut, są moją zmorą. I właśnie tutaj jest pierwsze zastosowanie rowera elektrycznego, bo w mojej opinii rower elektryczny nie ma rowerzysty wyręczać, ale pomagać na przykład w takich sytuacjach jak ta, którą Wam opisałem. I taki właśnie jest Himo C30S. On Was wspomoże, ale nie wyręczy i o to właśnie chodzi. Jego silnik o mocy 250 W wspomaga rowerzystę w rozpędzaniu rowera do 25 km na godzinę. Dzięki zastosowaniu baterii o pojemności 10 000 mAh to wspomaganie trwać będzie nawet przez 75 km, a samo ładowanie wyładowanej baterii do pełna potrwa około 5 godzin. Warto wspomnieć, że baterię do tych rowerów robił Samsung, gdzie zastosowano system zarządzania BMS, który wpływa pozytywnie na jego żywotność. Samą baterię można odblokować za pomocą kluczyka, wyjąć i zabrać do domu celem naładowania. Nie trzeba zatem tachać całego roweru, wystarczy wziąć samą baterię. Rower ten posiada tarczowe hamulce zarówno z przodu, jak i z tyłu. Rama jest aluminiowa i tu miłe zaskoczenie, bo rower jest stosunkowo lekki na tle swojej konkurencji. Prezentowany model waży 18 kg z groszami. Z tego, co udało mi się wyczytać, to producent testował ramę pod kątem wibracji, poddając ją 200 tysiącom wstrząsów w ramach testu wytrzymałości. Taka ciekawostka.
W rowerze zastosowano przerzutki od Shimano. Z tyłu mamy 9 przełożeń, a z przodu 2. Na obręcze nałożone są fabryczne opony od Kendy, gdzie zaleca się ich pompowanie do 6 barów. Podczas mojego testu, gdzie udało mi się zrobić łącznie około 60 km w trakcie pierwszego dnia i kolejne 70 km jeszcze w następnym, złapał mnie ulewny deszcz. Zatem sam rower został wystawiony na niezłą próbę. Najbardziej zastanawiałem się tutaj, jak sprawdzi się elektronika i czy deszcz nie wpłynie negatywnie na sposób jej działania. Jak się okazuje, rower jest odporny na wodę, deszcz i oczywiście ewentualne kałuże. Elektronika została tu wykonana w klasie IPX7, zatem jest bezpiecznie. Rower wyposażony został w 5 trybów wspomagania, od pierwszego do piątego. Sprawdziłem wszystkie. Trochę dalej w materiale usłyszycie, na którym biegu jaką prędkość można wyciągnąć. Sam licznik, tudzież wyświetlacz, wyświetla bardzo wiele parametrów i tu akurat pozytywne zaskoczenie. Na pierwszym ekranie mamy prędkość, załączony bieg, przebyty dystans, czas jazdy oraz poziom naładowania baterii. Ekranów razem jest 4, a na jednym z nich odczytamy parametry historyczne, przykładowo maksymalną zanotowaną prędkość, średnią prędkość i łączny czas naszych podróży. Baterię można ładować na dwa sposoby. W tym miejscu, które tutaj Wam pokazuję, lub wyciągnąć ją poprzez przekręcenie zamka kluczykiem i zwalniając zaczep. Sama czynność jest bardzo prosta, a bateria lekka. Ja po pierwsze się cieszę, że bateria nie psuje wyglądu samego rowera oraz nie pogrubia znacząco ramy. Jest to zaprojektowane dosyć schludnie. To, jak rower szosowy wygląda, pewnie każdy wie. Mamy tutaj po dwie klamki, w zależności jaką pozycję sobie obierzemy. Klamko manetki, gdzie manetki do zmiany przełożeń są wbudowane w klamki hamulcowe, pozwalają na zmianę przełożeń bez odrywania rąk od kierownicy. Z obu stron, czyli w lewej i prawej ręce, jest ten sam mechanizm, a dodatkowo mamy zwykłe, tradycyjne klamki. Silnik jest zabezpieczony czujnikiem momentu obrotowego, dzięki czemu rower oddaje moc bardzo płynnie. No i fakt, miałem okazję testować wiele rowerów elektrycznych i generalnie wyglądało to tak, że wciskając gaz, dostawaliśmy od razu mocnego kopa, gdzie silnik aż wyrywał rower. Tutaj nie ma takiej sytuacji. Moment obrotowy jest bardzo płynnie oddawany, co naprawdę czuć.
15 na pierwszym biegu, 20 na drugim, 25 na trzecim, czwarty, piąty tak samo i 42 na godzinę bez biegów.
Rower, gdy był prosto wyjęty z pudełka, trzeba było oczywiście poustawiać. Ja ogarnąłem to samemu w domu, ale można też w serwisie. Dostosowałem hamulce, bo trochę tarły, do tego przerzutki, tak by biegi wchodziły bez zarzutu. No i do złożenia generalnie były dwa koła w rozmiarze 27,5 cala, no i kierownica. W zasadzie całość zajęła około 10, może 15 minut. To, o czym zapomniałem powiedzieć, to mamy tutaj jeszcze system oświetlenia uruchamiany standardowo z poziomu wyświetlacza.
No i cóż mogę powiedzieć jako osoba, która nie ściga się w profesjonalnych rajdach rowerowych, a używa tego środka transportu na co dzień do dojazdów do pracy i na siłownię oraz na weekendowe wypady. Rower w mojej opinii jest sztosem. Wielu moich kolegów, którym dałem przetestować ten rower, początkowo próbowali wyśmiewać szosowego elektryka, jednak po przejechaniu tych kilku kilometrów momentalnie zmieniali zdanie. Rower elektryczny ma nas wspomagać, a nie w pełni wyręczać. Choć do dyspozycji mamy 5 trybów, to ty decydujesz, jak bardzo rower ma ci pomóc. Oczywiście możesz wkładać 5% swoich sił, a rower da ci 95%, nie ma z tym żadnego problemu, ale równie dobrze to ty możesz dać 95 czy 100% siebie, a rower ewentualnie pomoże w trudnych chwilach. To ty decydujesz i to w tym rowerze jest fajne. W odróżnieniu od innych elektryków nie ma tutaj manetki odpowiedzialnej za dodawanie gazu i to jest właśnie fajne. Na tą chwilę nie widzę żadnych wad tego sprzętu, być może za jakiś czas będzie trzeba zmienić opony, choć te wydają się dosyć solidne. Dodatkowo, jak wiecie, jestem dosyć wybredny, jeżeli chodzi o wygląd i design. Ten jednak przyznam wam, że bardzo mi się podoba. W zasadzie w tym przedziale cenowym nie potrafię powiedzieć, który rower elektryczny jako szosówka wyglądałby lepiej. To jest oczywiście rzecz gustu, ale proszę napiszcie w komentarzu, czy ten rower wam się podoba. Bardzo chętnie poczytam. Powiem wam jeszcze coś. Nigdy nie byłem fanem rowerów szosowych i to przyznaję bez bicia, ale ten rower chyba zagości u mnie dłużej. Ja się już będę z wami żegnał. Zajrzyjcie również na pozostałe moje filmy, na przykład ten z hulajnogą elektryczną, a tymczasem ja żegnam się z wami, do usłyszenia, cześć!